To mamy.
Czyli Dragon został. No coś podejrzanie, podejrzanie, ale no myślę, że Dragon mógł się schować w tej samej.
Uuu.
Może nie chciał tego specjalnie zrobić, bo nie wiedział, że nie można.
Uuu, szafa do Narni jest! Kumacie to?
To?
Siema, z tej strony Hogaty, a to jest odcinek z C S G O Hide and Seek wraz z ekipą. Jeżeli taki odcinek wam się spodobał, chcecie więcej odcinków tego typu, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie subka, wpadnijcie na Instagrama, fanpage'a, oczywiście na G dwa z linku podanego w opisie pod filmem. Dzięki. Też masz takie dziwne uczucie, jakby jednak cię widzieli, nie?
<laughs>
Nigdy nie ufasz.
Dobra, ja od razu sprawdzę garaż.
Pytanie, czy tutaj czegoś nie ma tak na blisko.
Przecież to najlepsze było w mojej kryjówce w tym garażu, że oni nie wiedzieli, jak to wygląda.
No, no.
Jak było otwarte tutaj, to oni po prostu nie wiedzieli, że jak ta mapa wcześniej wyglądała, bo to było zamknięte wszystko i można nożem to rozwalać.
Mhm.
Dlatego mnie nie znaleźli.
Rozumiem, rozumiem.
Dobrze, ja tutaj sobie sprawdzę jakieś kryjówki, nie wiem, czy tutaj coś jest.
Jak ja tu wcześniej sobie wskoczyłem? A, no to wskoczyłem, dobra, nieważne.
To ja idę ten, ja idę sprawdzić tam na dół, nie?
Ja może od razu z...
Czy się tam się nikt, nikt za cementem nie schował, bo to ten...
Mhm, mhm.
Słuchajcie.
Jasne, sprawdzaj.
Chyba ktoś przez plac zabaw skoczył? Nie, nie skoczył, dobra, myślałem już.
Dobra, nikogo tu nie ma. Na tej kampie.
Dach, na dachu!
Szukamy.
Hogaty za tobą!
Ja jestem na... No, no tak, tak, jest tu skater.
<laughs> A.
Kurde.
Wyskoczył.
Ej, byliście,
Dobrze, ja szukam...
Masz go, biegnie, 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 biegnie.
byliście...
Gdzie, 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 gdzie? Ja nie wiem.
Tutaj, tutaj bieg na dole, na dole.
Ajajaj.
Na samym dole
Kurde.
Przy sejfie?
wbieg tam, łapcie go.
Ja się zablokowałem.
Byli, byliście przy
Kurde.
Dobra, łapać gościa
sejfie w ogóle?
Ajajaj.
trzeba.
Jestem tutaj gdzieś, ale nie wiem, gdzie on jest już.
Ja nie wiem też, gdzie on jest.
Kurde.
No, pewnie wlazł do jakiejś kampy. To od razu, jak widziałeś, to mu trzeba od dołu zabezpieczyć, od razu.
Ta. Wiesz co, bo ja byłem, ja byłem gdzie indziej, wiesz, ja byłem za ścianką jakby praktycznie.
Rozumiem, rozumiem.
I go nie, nie mogłem jakoś go złapać. Kurde. Myślałem, że może ćwika tutaj w pobliżu jest dlatego. A gdzie on? Nie, on, on zeskoczył? Na serio?
Tak, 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 on zeskoczył i gdzieś wszedł po prostu, także...
Ajajaj.
Pytanie brzmi, gdzie on tu wszedł? No możliwe tu, bo to jest rozbite, nie? W tym miejscu.
Dokładnie. Znaczy ja też tutaj wchodziłem, ale nie wiem czy nie... Kurde.
Dobra, kuchnia.
Dobra.
Możliwe, że on gdzieś w kuchni siedzi, tylko trzeba znaleźć teraz gdzie. Tu nie.
W lodówce.
Sprawdź, czy w lodówce
Nie, w lodówce
Kurczę.
nie siedzi.
nie.
Ajajaj. Kurde, bele, mole.
Gdzieś tu może być. Wszystkie te kryjówki musimy przeszukać teraz.
No dokładnie, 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 dokładnie.
Obok.
Ja idę zobaczyć pod schodami, szczerze mówiąc, bo może tutaj jakoś się szybko dostał. Kości. Nie, pod schodami nikogo nie ma, o dziwo.
Ja sprawdzę, czy nie ma nikogo na tam, gdzie była aura. Nie, nie ma.
Dobra, tutaj nie ma. W tej kryjówce. Kurde, no.
No, szkoda, no kurde, szkoda.
Gdzieś se uciekł. Przy kominku mówiłeś, że jest jeszcze jakaś kampa.
No. Tak, ale to za kominkiem jakby można wejść.
Wenty nikt jeszcze nie sprawdza teraz.
No teraz to już wielu miejsc nie, nie sprawdzaliśmy.
Mógł. No.
Bo się rozproszyliśmy tutaj z katerem.
Tak. Kurde.
Akuratnie, na to wychodzi. Sprawdzić to miejsce, ale raczej jest puste.
Idę tylko
Shazam. Nie wiem, czy to miała być podpowiedź, czy co?
Puste, czyste. Co?
tam.
Nie, no napisał Skater Shazam. Ej! Jest kampa pod tym, Hogaty. Pod... Yy, jak to się nazywa? Pod placykiem zabaw.
Tak?
No,
Pokaż.
No właśnie tak myślałem, właśnie tak myślałem.
patrz.
Ale dobra, chłopaki, bo pięć minut.
Patrz. Tu.
Musimy trochę się tutaj...
A, nice. Dobra, no, no tak, no szukamy i jednocześnie, wiesz, yy, się inne rzeczy patrzy, no.
O.
Nie jest tak, że sobie biegamy randomowo całkowicie, aktualnie.
Ojej. Szkoda.
Mianowicie.
Ja akurat za ścianką byłem, jak widziałem tego skatera na górze i dlatego tak to wyszłem.
Dobra, sprawdzę basen. Domek, domek! Mi się wydaje, że oni bardzo mocno w tym domku siedzą.
Tak, tak, tak.
Po prostu.
Ja tutaj wenty sprawdziłem, na razie czysto, no ale...
O, jeden w basenie, w tej wapnok, w tej u-, ukrytej basenie kampie.
Dobrze, dobrze. A, dobrze, dobrze.
Dobra, czyli ją znaleźli już jak coś.
Tak. Ja sprawdzę ten cement może, bo oni mogli to znaleźć też.
Dobra, jeden znaleziony. No tak, no te cementy przede wszystkim.
Który ćwikło znalazł. Że on tu teleport ma od razu.
Nie no, w cemencie, w cemencie to ja byłem przed chwilą, ale no to możesz luknąć, czy tam nie wrócił, nie?
No bo skater wbiegł sobie do domku i gdzieś zapewne tu się ukrył, no.
Nie. Właśnie. A to, to, to w kuchni co do góry można wejść? Te poddasze jakby?
Znaczy ja to jedno patrzyłem i go nie widziałem tam.
No dobra, nie ma, no nie ma.
Gdzieś tu do czegoś musiał wejść, tylko pytanie teraz brzmi właśnie, do czego on tu wszedł, nie?
Ja mógł też może do góry wbić, ale...
Mi się zdaje, że Dragon ten, że Dragon jest tam, gdzie był wcześniej.
Tak, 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 tak.
Nie, no bez abuzowania raczej mi się wydaje, że chyba aż tak nie abuzują, że dwa razy na tę samą pozycję wbił.
No nie wiadomo, nie wiadomo, myślę, że mógł to zrobić.
Okej, tutaj za schodami nic nie ma jakby.
Ja poddasze sprawdziłem następne i tutaj też niczego nie ma. No myślę, że Dragon tą samą kryjówkę użył, szczerze mówiąc.
Nie wiem, zobaczymy. Myślicie, że dwu, we dwóch się tam schowali?
O, skatera mam, skatera mam! W twojej kryjówce był, w twojej kryjówce był.
Masz go? Nice!
Ostatniej rundy.
A, no okej, dobra, dobra, no to git. Przynajmniej tak go mamy.
Czyli Dragon został. No coś podejrzanie, podejrzanie, ale no myślę, że Dragon mógł się schować w tej samej.
Uuu.
Może nie chciał tego specjalnie zrobić, bo nie wiedział, że nie można.
Uuu, szafa do Narni jest! Kumacie to?
To?
Chodźcie tu do pokoju, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Szafa do Narni, dosłownie!
Uuuu! Madonna! O! O!
Ej, tu, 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 tu.
Gdzie wy jesteście?
Ćwikła, chodź na górę. Pa, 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 i chodź do, do szafy.
Czekaj, i patrz, wchodzisz, wchodzisz, robisz tak. Czekajcie, trzeba tak zrobić. O, zamknąłem za nami.
O kurde!
Tu, tu ktoś może być. Przecież patrzcie, ile tu jest terenu jeszcze.
Zamknąłem za nami. Tutaj Dragon może być przecież.
Tak.
Myślę, że nawet na sto procent tu Dragon może być.
No bo myśmy go nigdzie nie mogli znaleźć tam.
Dokładnie.
Jodupia, ale kozak mapa. Co jest?
Ciocia, chwyca.
Że ile tu jest miejscówek teraz nowych do sprawdzenia? Od razu.
No to jeszcze jedna rzecz była poza mapą, którą ja znalazłem.
Trochę śmiesznie będzie, jak, jak oni nie znają <laughs> tego przejścia, nie?
<laughs> No w sumie
Dokładnie.
Dopiero będzie.
tak.
Szafa była otwarta, Hogaty, jak ją znalazłeś, czy zamknięta?
Nie, nie, ja ją, ja ją otworzyłem, ale...
Dobra, no to może nie wiedzą, bo...
Może nie wiedzą, kurde. Ej, dobra, nie, no musimy stąd wyjść chyba.
Hmm. Dobra, tak, tak, tak.
Bo jednak chłop może być... I drugi raz z rzędu Dragon gdzieś jest schowany, my nie wiemy gdzie kompletnie. No najgorzej.
No. O! O, okej, dobra.
Masz go tam?
Nie, nie, nie. Myślałem chwilę, ale...
Kurde, tu jest tyle kamp.
No. Ja chyba sprawdzę poddasze, które tam się otwierało.
Jocie chrupie. No sprawdź, sprawdź. Coś jeszcze znacie, to sprawdzajcie po prostu.
Dobrze, dobrze. O Boże.
Ja w sumie biblioteczkę miałem sprawdzić jeszcze chyba. Tylko nie, nie pamiętam, gdzie ta biblioteczka była teraz. Mm, w którym to pomieszczeniu?
Nie, no tutaj Dragona nie ma.
Tu, tu, gdzie ćwikła jest. Tu biblioteczka miała przejście.
No i myślę, że... Trudno, trudno, no trudno.
Dobra, gdzie ta biblioteczka?
Drzewa jakieś może, czy coś. Ja tutaj...
Dobra, tu jest biblioteczka. Biblioteczka czysto. Ej, nie, ale patent z tą Narnią, panowie.
Próbuję się wpatrzeć w drzewa, a... No, no.
To jest kokson totalny.
Kurde, no nie, niestety chyba nie znajdziemy go znowu.
Nie, no nie ma co się załamywać. Musimy go znaleźć. To to nawet nie ma, wiesz, że, że nie.
Nie, no nie, no nie, ja wiem. Szukam, szukam.
Musimy już. Znajdziemy gościa. O, pod kolejnym łóżkiem jest jakaś kampa, tylko nie wiem, w którą stronę.
Ja się dziwię, że nie ma teleportów na drzewa nigdzie. A obydwie kampy były sprawdzone już w tym, w basenie?
Tak, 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 ja tam wapnoka znalazłem w tej drugiej jakby basenowej.
Dobrze.
Druga basenowa był wapnok.
No tutaj może... To nie tutaj.
Okej, ja, a, do komina w ogóle wszedłem, a z komina jest teleport na dach.
Kurczę. Tak? A, okej.
Tak, wszedłem centralnie prosto w komin do środka i stamtąd przetele-, przeteleportowałem się na daszek. Także koks w ogóle.
Dobrze. E, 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 e.
Ciekawe, gdzie jest Dragon? Ej, ja naprawdę mam tylko nadzieję, że on nie jest dwa razy w tym samym miejscu.
Właśnie. Tak, ja też mam taką nadzieję.
Tylko to, ja mam nadzieję, że po prostu znalazł jakąś drugą kampę teraz.
No.
I na to, na to liczę.
To jest tutaj table?
Sprawdzaliście te w ogóle kanały czy coś?
Ja sprawdzam, ale Ćwika je lepiej zna. Ja nie wiem, co tam za kryjówki, szczerze mówiąc, były.
Nie, ja tam nie byłem ten, tych kanałów.
A, kanały! Dobra, przepraszam. Myślałem, że wentylacyjne.
A wentylacja?
Już wentylację to myślę, że Ćwika.
Wentylacja to ten. Nie, to mnie nie było jeszcze.
Oho!
Wenta.
To, to sprawdź
Nie?
Nie.
tego wenta. Zaraz się okaże, że chłop w wencie siedzi.
Kurde.
Ja sobie sprawdzam kanały. Wiecie, też yy, jak chodzicie w inne miejsca, to poznajecie trochę jednak tego.
Tak.
Nie, wenty, wenty chyba clear.
No kurde, myślę, że... No ja szybko sprawdzę jeszcze moją starą miejscówkę, czyli pierwszą, ale coś czuję, że wątpię, że on tam będzie, bo to było zamknięte.
A ja z tych kanałów przeszedłem do garażu, tu jest wentylacja, widzę.
No, będzie problematycznie, ale są fajne kampy. Jezu, ja idę do Narni chyba w tym momencie, panowie.
Ja chyba też chciałbym pójść, ale nie wiem, czy dwie osoby.
Mam takie wrażenie. O, w wentylacji to jest ukryte pomieszczenie, no.
No, no nie ma go tutaj u mnie, więc no kurde,
Tu kolejne.
Tu masz Hogaty, tu masz tak, tam masz ukryte
myślę, że...
Tak, tam byłem w tamtym przed chwilą.
pomieszczenie, tam jest jeszcze teleport, e, za tym, za wentem i w tym wgłębieniu.
Kurde, dobra mapa, nie możemy się znaleźć póki co.
No cóż, no cóż.
Dobra, go, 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 go.
Dobrze.
Nie wiem, ja się idę chować pod... Nie no, to
Nie
Ta Narnia?
będzie zbyt obvious.
wiem, czy iść do tej Narni. Kurde, ona mnie tak kusi, ta Narnia, że to jest szok.
Ja bym poszedł. Mnie też kusi. Ja chyba idę, ja idę. Nie jest tu.
Mogę ci zamknąć drzwi za tobą po prostu do Narni.
Z... Znaczy ja mogę, ja sam, sam sobie mogę, wiesz? Sam, sam, sam mogę po prostu.
Ja dupia, no nie mogę z tej Narni. <laughs> Czekaj, ja sobie otworzę drzwi. Nie no, że to jest tak genialne, że to jest szok.
A zamknąłeś?
Ja już, już, już zamykam, już ci zamykam.
Zamknąłeś z powrotem, czy nie? A.
Idź, idź do Narni.
A no to możesz wejść, czy można samemu sobie zamknąć?
Nie, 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 ja sobie pójdę gdzieś indziej. Yy.
A, dobrze.
Dobra, ja się schowałem na drzewie, oni mnie nie znajdą.
Tylko muszę to znaleźć teraz, kurde, bo ja nie pamiętam, gdzie to było.
Ajajaj.
Nie, spadłem. Fuck.
Yy, jak do komina ja wszedłem?
Nie mogę.
<laughs> Jak ja do tego komina wszedłem?
<laughs> Hmm.
Halo?
Ale to, że jakby za kominem byłeś?
Nie, wy kominie!
A, a wy!
Wy środku!
O kurde, no to nie, to akurat tego to ja nie znalazłem.
Musiałbym, kurde, znaleźć, gdzie jest komin. Lokalizację komina musiałbym znaleźć na szybko. Fuck. Nie znajdę.
Dobra, ja się chowam.
Wchodzę, wchodzę do biblioteczki po prostu w tym momencie.
Ja się schowałem na drzewie w ogóle.
Kurde, ty słaba kampa. Mm. God damn, tyle lepszych kamp jest.
Dobra.
Muszę sobie przypomnieć, w kolejnej rundzie się tam schowam, tylko muszę znaleźć tę kampę i muszę sobie przypomnieć, którędy się tam wchodziło.
Nie jestem w Narni.
Już zapomniałem, bo wchodzisz do komina i masz szybką teleportację na, na dach po prostu tym kominem, także to jest kokson.
A, dobra, rozumiem, rozumiem.
Dobra, a ty ten, ty tam jesteś za czymś schowany, czy tak sobie stoisz po prostu w tej narni?
No. Nie, za czymś jestem schowany, jestem w beczkach, wiesz?
A, dobra.
No, tam jest przecież za czym się schować też w tej Narni.
Nie wiem, to ja, to, to ja nie znalazłem nic za bardzo.
To jako drabinka służy. Ale tu już nie ma więcej przejść chyba. W tej biblioteczce nie ma więcej ukrytych, a szkoda.
Skaczą tu do mnie, dobra, skaczą do mnie te chłopy.
<laughs>
No.
Nie wiem, próbuję coś tu znaleźć jeszcze, ale ryzykuję, że jakby oni mogą tu w każdej chwili wejść niby.
Mhm, mhm.
Jeśli wiedzą, gdzie to jest.
Ciekawi mnie, czy w sumie znają Narnię, no kurde.
No.
W basenie któryś tam biega teraz. Dobra, zobaczymy, gdzie, on, gdzie oni wejdą.
Kurczę, ja próbuję znaleźć jeszcze.
Gdzie teraz? I tak, chwilę, chwilę wytrzymujemy. To jest dobrze, że nie znajdują nas od razu, nie? Że to nie są takie kampy, do których od razu wchodzą.
Hm? Znaczy Narnia, no nie wiem, czy to taka kampa.
Kurde, a ja ten, ten komin, ja muszę zrobić ten komin, bo mnie mega ciekawi, czy oni po prostu go znają, nie? Bo jeżeli go znają, to oni do niego wejdą od razu, ale jeżeli nie znają, to już będą mieli problem.
No.
Bo to prawdopodobnie będzie tak, że oni mnie będą widzieć w tym kominie, nie?
Ładnie.
Że ja jestem, a nie będą mogli mnie śmignąć z niego.
Hm? Tak, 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 tak.
I mnie tak samo ciekawi, czy w końcu któryś z nich był w tej pozycji, wiecie, teleport z placu zabaw.
Yy, czy, czy, czy ten, czy ktoś z nich, widzieliście kogoś z nich w tym teleporcie z placu zabaw, w tym domku?
Nie, właśnie,
Nie, nie, nie.
Wydaje mi się, że właśnie ktoś z nas jeszcze powinien w tym domku chwilę pokampić, tak dla beczki.
nie, nie, nie widziałem.
Że oni tak powinni nas widzieć i ten.
No, no raczej, bo ja, bo ogólnie oni, po prostu ja się wyteleportowałem przez przypadek i myślę, że może nie wiedzą o tej kampie.
No, no, no. Ty, to może w kolejnej rundzie... O, jest chłop u mnie. Wszedł do mnie. Po mnie.
Do mnie ten, do mnie jeden cały czas próbuje skoczyć.
Oj. Oj.
Skater tu stoi pode mną.
Dobra, po mnie jest. E, ale możemy spróbować w kolejnej, w kolejnej rundzie właśnie stanąć, że ja pójdę na komin, ty pójdziesz do okna i wiecie, będziemy się na nich patrzeć po prostu z tych kamp jakby.
Dobra. No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Na takiej zasadzie można zrobić.
Dobra, na mnie, na mnie już polują, na mnie już polują, powiem wam.
A ty jak tu ćwikła wszedłeś z tego teleportu?
Dobrze.
W sensie z tego teleportu na górę, nie?
No, no, no.
Jak, obok placyka i sobie po prostu zeskoczyłem na drzewo, ale żaden nie umie, żaden nie może do mnie doskoczyć.
A. Skater zaraz doskoczy. No, mówiłem. <laughs> Mówiłem!
Fuck. No.
No, to, to jest to.
Ale długo se tam postałem.
No, chwilę sobie postaliśmy, to były takie bardziej chillowe. Ja chciałem komin wejść, tylko zapomniałem po prostu, gdzie jest ten walony komin i, i to był cały mój problem. Ty, ale Narnia? Ciekawe, czy znają Narnię. Ale to było, to było giga zdziwienie w ogóle z tą Narnią, nie?
No.
Tak, hmm, coś ta szafa dziwna jest. Wchodzę do szafy, ja dupia, przejście w ogóle.
Nie.
No oni po prostu, naprawdę, oni chyba po, po prostu jeszcze nie odkryli Narni. <laughs> Oho, no jakby tam się dało wejść, to byłby też kokson.
Nie, tutaj tekstura jest, wiesz, nade mną. Widzisz jak ska... Albo nie, dobra, nie.
Nie. Ej, patrz jaki jest duży daszek! Jest szansa, że tam jest jeszcze kryjówka jakaś.
No faktycznie. Ej, może. Jakby tutaj, albo we dwójki to by trzeba było, myślę, że ten, że...
Ale wydaje mi się, że my możemy przez siebie przenikać na tej mapie.
No, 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 no.
A, no to...
Że my przez siebie przenikamy tutaj. Nie możemy się boostować po sobie.
Może jednak nie.
No, ale powiem tak, ta mapka wpada do, do jednej z topowych mapek akuratnie.
Dajcie, tutaj spróbuję coś. Hmm? Nie no, bardzo fajnie mapa jest zrobiona.
Także jest super mapa. No nie da chyba za ten kamień ani na kamień wejść.
Kurde, nie.
Rady. Oho.
A ten już się da, ale czy tutaj? O!
Uciekaj! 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 Dobrze! Uciekaj! I teraz do innej kampy, teraz inna kampa, teraz szybko inna kampa po prostu.
Dawaj na, za cement, za cement, za cement w dół.
O, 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 dobrze, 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 dobrze. Ale kampa! Dobra, i siedź tu już do końca. Ale escape mechanizm! Odkryli w końcu Narnię i chłopa na kamieniu nie widzieli. Co jest? Co tu się wydarzyło?
Ja bym chciał to z ich perspektywy widzieć. Boże, jakie to było piękne!
O! Nie no, ale ja już, ja już czuję, jak będą rozmówki po mapie.
Ale wy panowie to co, ślepi jesteście jacyś, czy o co chodzi?
O, ja pierdzielę.
Nie, no dobra, to było, to było genialne, to było bezsprzecznie genialne po prostu. O Boże. Ty, a ciekawe czy się, ciekawe czy się skapnęli, że jak wychodzili stamtąd, nie?
O, jak się popłakałem.
To że mieli y, zamknięte, tak, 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 drzwi.
No. Drzwi zamknięte, no, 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 no.
O kurde, a teraz jakbyś w ogóle tam wcześniej wszedł i wskoczył sobie tym teleportem z placu zabaw do okna i tak zaczął machać jakby z okna, nie?
No.
Do nich po prostu.
No, kurde, szkoda, że tu nie ma wyjścia, bo bym to zrobił od razu.
No, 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 no. Kurde, ale koks. W ogóle ta miejscówka też jest bardzo fajna. Może w tej miejscówce siedział Dragon.
No.
Czy ty tu byłeś?
Nie, nie siedział. Ja to sprawdzałem właśnie, dlatego wiedziałem o tej miejscówce.
Dobra, ja, ja tego nie widziałem w sumie, szczerze powiedziawszy. I się zasta- zastanawiałem, do czego ty biegniesz tutaj. Co tu, tu, co tutaj się dzieje takiego?
No. O.
Okej. Nie, no dobra, dobra, jest już nasza, no to musi być nasza runda. Ewidentnie. <laughs>
Teraz
Musiałem, po prostu
O,
mają dym, teraz mają
musiałem,
Koki
lód, co?
tak, tak, tak.
player, koki player, już musiał, musiał.
Musiałem, musiałem.
Już się nie mógł powstrzymać. Dobra, wygraliśmy.
O, dobra, G G.
Na razie, ej, na razie szukający nie wygrali ani razu.
Co tu zapiszę?
O patrz, paleta barw w Polsce zimą.
<laughs> Szara polska zima.
<laughs> My zresztą respa nie sprawdzaliśmy za bardzo naszego jakby poddasze i tak dalej.
No ale no, no, no bo no, no tak, ale no nie wiemy po prostu jak tam wejść i to jest ten problem. Ale to prawda, to prawda, nie, nie wiemy kompletnie jak i co i gdzie tam można śmignąć akuratnie.
No.
Mi się wydaje, że jest po
Bo jeśli...
O, widzę kogoś na radarze.
prostu gdzieś tu w, w chodnikach.
A.
Też widzę.
O, na, na drzewie chłopiec.
No.
Wapnok jest na drzewie, chodź tu do mnie.
Dobra, dawaj, ja idę pod drzewo, idę pod drzewo.
Idziemy.
To idź pod drzewo, chodź, chodź, chodź.
Dobra.
A ja będę tu wskakiwał do niego.
Wchodź, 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 wchodź na górę.
Dobra, dobra, dobra.
Chodź do niego.
Spadł.
Padł.
Dajesz gaura. Masz gościa. Nice.
Nice.
Dobra, leży.
Jednego mniej, okej, świetnie.
E, nie było coś pod piaskownicą też? O, dobra, było.
Sp- sprawdź, sprawdź.
O! Mamy następnego Dragon!
Ty może on pod piaskownicą siedział.
Leży. Nie, nie był, nie był, bo ja sprawdzałem, wiesz? Sprawdzałem właśnie tą pod piaskownicą i ćwikłę chyba też.
Okej. Dobra, został skater. Yy, Narnia.
Yy, ja
Tak, dokładnie.
Dwie osoby do Narni.
sądzę, że Narnia, no.
Dwie osoby do Narni, panowie.
Tak, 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 tak.
Idźcie do Narni we dwóch. A ja przy...
Czekajcie, ja sprawdzę tutaj szybko.
Dobra, to ja idę do Narni z tobą, Ćwikła. Poczekaj chwilę, zanim tam wejdziesz.
Dobra, idźcie, idźcie. Ja sobie sprawdzę moją kryjówę.
Yy, drzwi są otwarte do Narni w ogóle.
O.
Dobra, dobra. Yy, wchodź do Narni.
Dobra, nie ma w mojej miejscówce jak coś, jakby plac zabaw.
Dobra, ja czekam przed drzwiami do Narni.
Dobra.
No, może otworzyli po prostu tak, żeby zbejtować.
Dobra, ja zamykam bramę do Narni i wchodzę też. No w sumie może też siedzieć na jakimś kamieniu i też go możemy nie widzieć najzwyczajniej w świecie, bo
Nie, nikogo w tych beczkach nie ma.
Mhm.
szczerze to, to nie jest dziwne, że jak się tam nie patrzyli, to się ciebie nie spodziewali po prostu w tym miejscu.
Niby tak, no tak. No taki, no kto by się spodziewał, żeby ktoś na kamieniu siedział w hide and seeku, jakby.
No. Plus jeden, plus jeden.
Ta kryjówka.
Sprawdzone wszystko.
Dobra, sprawdźmy tutaj kryjówkę ćwiku wcześniejszą w kiblu chyba to było? Tutaj, tu i tu, dobra. Tutaj niczego nie ma.
Dobra. Powiedzmy, że w Narni byliśmy. Mo, mo, chyba, że gdzieś się skampił indziej w tej Narni.
Um. O, no, no, możliwe, ale wątpię. O! A to wy jesteście, już myślałem, że słyszałem skatera, że tupa gdzieś koło mnie.
Mhm.
Yy, sprawdzę schody.
Skater Tupac.
<laughs> Co?
<laughs> Dobra. Idę sprawdzić tak. Stara kampa, dobra, sprawdzona. Tu za pleca. W ogóle, czekaj, jak ja tam wtedy wszedłem?
<gasps> Yy, nową kryjówkę w piwnicy znalazłem za skrzynkami jakby tymi.
Co? Masz coś? Dobra, w ogóle zanim go zabijecie jak coś, to, to poczekajcie chwilkę.
No.
Ja muszę jeszcze znaleźć w ogóle jedną tę kampę nad...
Dobrze. O, fajna ta narnia. Skater. Chyba trochę salty.
Skater.
The bait.
Aha. Dobra, witamy, nie piszcie z nim, nie reagujcie na jego słabe podbity.
Nie, ja nie piszę. Ja jestem teraz aktualnie w ściekach, tutaj sprawdzam. Może skater tutaj się znalazł. Przeznaczenie. Kappa. A na drzewkach może jeszcze gdzieś indziej teleporty były, czy nie znaleźliście niczego innego?
Nie, nie było teleporta za bardzo na drzewka, ja sam na nie wskakiwałem.
Mm, chyba nic więcej. Ja muszę znaleźć yy, przejście nad ten, nad ten kominek.
Kurde bele.
To jest moja misja.
A, no, no, no.
Muszę zobaczyć, gdzie jest kominek na dole. Dobra, kominek jest tu mniej więcej.
Hmm?
Jak ja na ten walony kominek wszedłem? Nie pamiętam, no. O, dobra, czekaj, bo znalazłem teraz przejście. Jestem w kominku, by the way.
O. Dobrze.
Ej, widzisz mnie, ćwikła?
Ja sprawdzę spawna waszego.
Tak tutaj.
Widzicie mnie w kominku? Widz-
To tu z tyłu tutaj jest to? Czy jak?
No, widać cię.
O, jestem na dachu teraz, teleport.
A.
Ale wszedłem z pierwszego piętra jakby. To, to ja sobie tu później wejdę, wiecie? Ja sobie wejdę w kolejnej rundzie, ty na przykład wejdziesz do tego domku i będziemy się śmiali im prosto w twarz, ha ha ha.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, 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 tak.
Wiesz, w kartony.
Dobra, idziemy, panowie. Go, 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 go.
Ten. Kartony do końca.
Otwierajcie ile możecie drzwi, co nie? Żeby po prostu ich trochę tutaj zmylić.
Pobejtować.
Znaczy, to jak ten, chodzi o to, że no ja będę pierwszy do odstrzału. Po prostu jeżeli znają tę pozycję, to oni tu wejdą od razu, nie?
Niby tak.
No bo ja będą widzieli mnie w kominie od razu.
Jeżeli jest najgorsze, to... Najgorsze jest to, że ja nie widzę jakby kiedy ktoś do mnie wchodzi, co nie? Ja nie mam jakby kąty po tego i dlatego chciałem na przykład, żeby ćwikła, czy
Rozumiem. Muszę zobaczyć
To
ten...
sobie twoją kampę jeszcze.
gdzie ty jesteś? To ja tam mogę stanąć. Nie, w razie czego.
Znaczy nie, no nie musisz, co nie? Ja jestem w tym, w tej kampie, którą znalazłem, wiesz, przez ten plac zabaw, ale to już, wiesz, nieważne, to najwyżej ten...
A.
Jak ty po tej drabinie w ogóle wszedłeś w biblioteczce?
E, wiesz co, tam jest chyba jak wchodzisz do niej to po prawo, jak stoisz prosto jakby w te drugie biblioteczki, to po prawo masz taką drabinkę gdzieś powinna być. Nie wiem dokładnie, jak po prostu się wbiłem, znalazłem jakoś.
Kurde, szkoda, że ten, na, jak się klika na ten safe, to nic się nie dzieje, że nie ma żadnego teleporta albo tego.
<clears throat> Dobra, ja siedzę w kominku, panowie.
Może.
Nie ma mnie tu. Jeżeli znają pozycję, to jestem w dupie od razu, a jeżeli nie, no to...
Tak.
<laughs> Czekaj, idzie ktoś już.
O, ja już widzę dwóch na radarze na przykład.
Ja czuję, że on idzie do mnie od razu. Widział mnie w kominku, już idzie te teleporcik do mnie.
Skater jest na, wchodzi na dach teraz jak coś.
Tak, tak, tak. Możliwe, że wezmą mnie zaraz na tutaj dwóch.
Na shifcie chodzi skater teraz, jest na dachu.
Zobacz, zobaczymy. Exit jest wyżej.
Oni chyba tej miejscówki nie znają.
Twojej?
No bo oni się nawet to nie spojrzeli.
Możliwe. Ty, ale oni mnie widzą w kominku?
Tak, tak, widać cię.
Czekaj, patrzy się chłop na mnie w tym kominku.
Tak, na górze widać.
Ty, ale nie poleciał od razu do góry. Ty, może nie znają wejścia?
Może nie, może nie znają tego.
<laughs> Może nie...
Jo cię dupia.
<laughs> Ostatnia runda akuratnie, będziemy wszyscy tak na widoku mniej więcej. Ty, poczekaj, bo chłop próbuje tutaj skanować wokół mnie nożem. I to chyba, nie wiem, czy to był skater akuratnie, ale ktoś ze skinkiem też. Ty, nie znają chyba tego, bez kitu, patrz.
A? Aha.
Czekaj, ktoś pobiegł na górę. Fuck.
Jeden jest na dworze, bo do garażu wbił teraz.
Może jednak znają. Dobra, osiema. <laughs> Chłopiec obok mnie centralnie.
<laughs>
O, ja cię chrupia.
U mnie jeszcze już nie ma tutaj żadnych ukrytych.
Nie, dobra, znaleźli mnie, no.
Oj, ćwikła. Ajajaj.
Czyli sejfik był jednak znany, okej.
Tak.
Dobra.
W sensie oni nawet do sejfu nie weszli, nie?
Typowa miejscówka for fun. <laughs> Chłop mnie tu próbuje przez tego chyba, przez szybę bić.
Hm.
O, pomyślał chyba, idzie nad, nad kominek. Poszli na górę jakby.
Bo poleciało. Nie wiem, czy on do parku nie idzie. On do parku chyba idzie.
Gdzieś chodzą, gdzieś tu chodzą.
O! Nie! Kurde, nie mogę się wyteleportować.
Mają twoją pozycję?
Tak, majeli to już.
Ta.
God damn, zostałem, <laughs> zostałem ostatni w kominku zawalonym.
Kurde. Dajesz.
O kurde, śmieszne w sumie.
Aj, czyli jednak znali tą pozycję.
Śmieszy mnie to. Gdzie stąd jakby co?
<laughs>
Gdzie y, uciec tym? Gdzie uciec z dachu?
Nie wiem.
W razie W.
Nie wiem.
E, możesz na górę, mo, no do basenu, możesz e, do domku tam, gdzie był aura na faście, możesz na drzewo tam, gdzie byłem ja, ale wtedy cię widać na radarze.
Do basenu mogę wskoczyć. <laughs> Czekaj, bo to już dwóch przyszło do mnie.
E, możesz e, do drewna.
<laughs> Oho!
Jest!
Jest dragon, dobra, koniec, dziękujemy.
Oj, dupa. No, dobra.